Siemanko, witajcie w moim nowym odcinku z World of Tanks Blitz. Dzisiaj pokażę wam Tigera 2. Rzuciło mnie na dobre tier, więc jest fajnie. Wyrównana walka jest mniej więcej. No mniej więcej, czyli akurat są takie trzy ósemki u nas, u nich. Ściszę sobie głos. Ustawienia. Troszkę ściszę. No i teraz możemy grać. To jak wiecie, ten czołg jest bardzo dobry, ma też dobre działo. Się fajnie nim jeździ. Nie fajnie jest, dlatego, bo bardzo jest wolny. Jedzie, sami widzicie, 25 na godzinę, kilometrów na godzinę. Więc nie jest to szybko w porównaniu do innych czołgów. No, nie trafiłem, przebiłem sobie. Widzę, ktoś przejmuje bazę, trzeba im pomóc. Się nie chce, żeby nam przyjęli. Dlatego nam przejmowali. O nie, przerąbanie, nie tak dużo mi wywalił. No widać już dobrze. Teraz wystarczy jeszcze 102 rozwalić. Tam jak widzimy jest ISU, czyli czołg wyższy. Jeszcze IS-3 dostał, więc IS-3 został. O nie, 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 nie. Co robisz? Kurde. Ziomek chyba nie potrafi grać. No i proszę, ładnie go wykończyłem. Stał IS-3. ISU T-44 Paweł. IS-3 niestety nam rozwalił. Kogo nam tu rozwalił? Su-152.
Trzeba pomóc. Temu T-34 bez oblą. O, ze wszystkich stron go atakują. Sorry, stary, że ci niezbyt pomogłem. O nie. Już go chyba rozwalę. Z tego, co widzę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Oj, sorry. Sorry, ziomuś.
I pójdzie w piach.
O, jak widać, sam zostałem. Na wandali.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Gąsienica może się zerwać w każdej chwili. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Kurde, nie trafiłem.
Dowódca dostał.
Aj, cienko, cienias jesteś, Ignac. Grać nie potrafisz. Jak widać, kurwa. Grać ty umiesz, debilu. No i nie umiem grać. Nie umiem grać. Kurwa, sobie nie poradziłem. Którzy już nie mieli życia. Cienias. Miałem jeszcze 1400 życia. I z 3 miał 500. Ten debil miał 200 na hita, Isa 3 na 2 hity. Debil jestem. Grać nie. Kurwa, nie potrafię. Co kurwa. Jeszcze pokażę wam Jacksona. Też jest nawet spoko czołg. Jak kurwa wiecie. No dobrze rzuciło jak zwykle. Au. Kurwa się rąbnąłem. Kurde. Same szóstki. O, jest w naszej drużynie. A, ostatnio go wyszedł, ale za kasę. Koleś ma dużo życia. Ula la la la. Jak sami widzicie, 1540. No, jak widzicie, jest kurde wielki. I ma 1540 życia i ma dobry pancerz. Więc łatwo go trafić z boku. Ale ma pancerz, dużo życia i dobre działko, więc jest fajnie. Ale aż 1540 to nieźle, nieźle.
Zawalam tam. Jakaś nowa drużyna kampić sobie tu będzie. Więc żal.pl. Powinien się nauczyć w tą grę i szkolenie przejść paręnaście, parę dziesiąt razy. Kurna, zbagowało mnie. Z mi to się grać, kurde, nie da. No i co? No chodźcie tu. Jedynie TOK 2 może jakiś. Nie wiem. A reszta to grać nie potrafi. Przykampią się ci, Neo. Cholera. Jak zwykle jeb. Jeb, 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 jeb. Proszę, ładnie w niego wbiłem. Jak widzicie. Oberwało się. O, kolejny jakiś tutaj. Dobry. No, co? Czekasz? Chcesz w dupę? Jak jebnął. Kurwa. Ale jak on mi. Kto mnie tu jeba? Jebie.
Zmniejszona do 50 metrów.
To znaczy, że ktoś jest za mną. Albo przede mną. Albo za mną. Albo wszędzie oni są, kurwa. Ale pomóc to już nikt nie pomoże. Dziady jedne. Jestem ich na ich połowie, a oni jeszcze sobie kampią tam, kurna. Debil. Nie trafiłem, bo w jeździe. Ja się O, co tak ciemno, kurde. Ciemno jak w dupie u murzyna. Dobra, kurde. Ja się tu z wami żegnam. Jeśli filmik się wam podobał, subujcie, łapki w górę. No i komentujcie. Narka.